No.
No, kroczek.
Lenuś, Lenuś, no.
No, tata.
Raz.
No idziemy.
Raz kroczek.
No, chodź kochanie, chodź, chodź kochanie, chodź, chodź.
Mama Justyny sama pracowała kiedyś w banku, ale dziś
Chodź kochanie, chodź, no chodź.
No, gdzie jest dwa kroczek?
żałuje, że namawiała córkę do udziału w akcji. Jednak szkoła się stara,
No
Hop, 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 hop.
żeby młodzież doświadczała
tam musisz iść za nią.
To czekaj, ja wezmę ją.
sytuacji. Choć zapewne nie o takie bankowe doświadczenia chodziło.
I do taty będziemy szły, tak? Tak będziemy szły. Tak?
Ale też jest to nauczka dla młodzieży, że zanim cokolwiek podpiszą, należy się zastanowić.
No. No, idziemy, idziemy. Hop.
Zresztą drugiej takiej szansy nie będą
No, Lenuś.
Czekaj, czekaj, czekaj.
mieli. Był to jeden wielki niewypał.
Raz kroczek.
Za to uczniowie zapewne tłumnie wstąpią.
Idziemy. Hop, sa.
Raz, dwa,
Hop, sa. Hop, sa. Hop, sa.
trzy,
Jan Błaszkowski, Fakty.
Hop.
cztery
Jedna klientka posądzona o kradzież,
No, proszę, dalej.
i
wszyscy klienci zamknięci w sklepie.
Proszę.
pięć.
O, o,
Brawo!
Gotowi znów.
o, ale kłacz.
Szczecin, przedświąteczne zakupy i wstrzymane oczekiwanie.
Brawo, ale kłacz.
Niestety nie na Świętego Mikołaja.
Pomachaj mamie.
Maciej.
Cześć!
No pomachaj mamie.
No cześć!
Zrób halo.
Sieci Pepco ruch jak co dzień.
Halo, mama.
Klienci oglądają, kupują, nikomu się nie śpieszy.
Halo.
No ona sama potrafi, nie?
Zupełnie inaczej niż dwudziestego trzeciego grudnia, kiedy kupujących zatrzymano.
Mama, mama?
Coś.